Czy ja tak mogę, o tak?
No, przecież i tak nie widać.
Widzę to po mojej mamie, że ona chce w tym momencie tylko i wyłącznie poznawać Sławka i bardzo chce tej relacji.
Powiedziałyśmy jej wczoraj, że za bardzo cię też osacza.
Od samego początku.
Nie rozumiem, jaka narracja.
Zawłaszczyliśmy siebie i już, no. Nawet nie porozmawiałem z innymi paniami.
Powiem ci to teraz prosto w oczy, spójrz w moje piękne oczy.
Mhm.
Nawet ty powinieneś ją poznać ze względu na to, bo być może znajdziesz w niej to, co szukasz, ale jeszcze tego nie wiesz.
Mhm. No tak, to dokładnie.
No ja widzę to, że moja mama jest trochę zdystansowana. Myślę, że też czuje presję. Jeżeli wszyscy już nagadali na nią, że ona jest zaborcza i zabiera twojego tatę, to teraz będzie próbować pokazać za wszelką cenę, że daje tą przestrzeń, mimo to, że w serduchu ją to boli i powoduje smutek.